Szukaj. Tu, tu, tu. No nie wiem. Sky do mnie. Tu, chodź. Tutaj, Sky. Tu szukasz, tu, chodź. Tu, tutaj. Tu wąchać, szukaj tu, tu. Sky, wróć. Ja. Sky. Skup się, Sky.
Dam ci malutką odpowiedź, żeby właśnie ją tak nakierować, nie? Żeby się... Właśnie.
Szukaj tu. Szukaj, tak, szukaj. Szukaj. Pokaż, no, pokaż. Pokaż. Pokaż, tak, szukaj. Szukaj, pokaż. No pokaż. Tutaj chodź. Szukaj tu. Szukaj. Szukaj, tak. Pokaż pani.
Tak.
Tak, szukaj jeszcze. Sky. Chodź tutaj. Tu, tu, tu. Szukaj tutaj, szukaj. Super, szukaj. Pokaż. Tu, Sky. O, Skajka.
Obieży świat.
Tutaj będziemy szukać jeszcze. Hmm?
Macie czas spokojnie.
Skajka, tu szukaj. Pokaż.
Tak? Drugie było.
Jeszcze szukaj. Tu, tu, tu. Szukaj. Pokaż. Tak. Tak.
Możesz ją nagrodzić, wiesz, jak znajdzie.
A, jasne. Tu chyba coś było, już pokazywałam, tak?
Mhm, tak, było, było, dokładnie. Jeszcze dwie wam zostały.
Szukaj. Sky.
Nadal macie trzy minuty, więc spokojnie. Niech dopracuje pięknie.
Pokaż to. Tu coś.
Nie, szukajcie dalej.
Szukaj. No szukaj. Szukaj tam. Nie wiem, no szukaj.
Cały czas tam pokazuje.
Tu było tak, to było.
To pokazywała, tak? Pokazywała.
Było tak, ale szukaj jeszcze, tak, szukaj. Tu szukaj, szukaj. Szukaj tu gdzie. Pokaż. No to tu szukaj.
Tam było.
Też szukaj.
Szukaj, Sky. Tu chodź. Tu, Sky. Hej, tu szukaj. Sky.
Możesz sobie z nią zacząć od początku jeszcze raz, wiesz, bo macie pół, jeszcze dwie minuty. Nawet z tamtej strony ja bym poszła całkiem. Tam, gdzie zaczynałyście, bo ona... Mhm.
No pokaż. No pokaż, pokaż.
Widzę, że zaczęłaś z nią szukać już też trochę, nie?
No a jak? Chodź, Sky.
Poczekaj, ty mam, nie mogę.
Hmm? Tutaj szukaj.
No ci nie pracuje.
Nie, nie, już widzę, że nie.
Tak.
No musimy zejść chyba, no.
Dlatego zacznij od nowa, dokładnie. Mhm. Nadal macie minutkę, więc jest jeszcze szansa. Dwa zapachy zostały.
Hmm, siad. Tak, piesek. Tak. Szukaj. Szukaj, Sky, szukaj.
Ona tam coś więcej czuje i dlatego. Tylko nie z tej strony. Czy podpowiedzieć ci może, żeby miała, wiesz, o?
Hmm.
Bo możecie mieć śmiało...
Tam coś.
No, tylko gdzie?
Pokaż, no pokaż, pokaż.
Dobra, tak, super.
Tak, tu, super, brawo.
Trzy zaliczone. No i mamy ostatnie trzy sekundy.
No musi być rower, Skajki, pokazuj gdzie.
Dobra.
No pokaż.
Dobra.
Już.
Czas minął, ale na początku.
<laughs>
Pierwsza taczka jeszcze. Dopracujcie sobie.
No.